Naszym celem jest zorganizowanie ponadzakładowych spotkań społecznych inspektorów pracy z przedstawicielami pracodawców oraz służbą BHP i innymi pracownikami, a także z instytucjami i wszelkimi partnerami, którzy zajmują się bezpieczeństwem pracy i kulturą pracy w zakładach pracy naszego województwa.
Takie fora są zawsze potrzebne, dlatego że to jest miejsce, w którym po pierwsze możemy zdobyć wiedzę, ponieważ wielu prelegentów tutaj dzieli się swoją wiedzą i doświadczeniem, także możemy ją pozyskać i możemy się nią również podzielić, dlatego że i wysłuchawszy prelegentów, i podczas rozmów takich kuluarowych, podczas przerw, wymiany doświadczeń, to jest bardzo dobre miejsce po prostu na to, żeby te doświadczenia wymienić. Zdobywamy również kontakty, które możemy później wykorzystać, także to jest zawsze bardzo, bardzo potrzebne, a ponieważ mówimy o bezpieczeństwie pracy, o chorobach zawodowych, no to to jest nasze życie, przecież praca pochłania znaczną część naszego życia, więc bezpieczeństwo w miejscu pracy jest tym istotniejsze, więc bardzo dobrze, że takie forum się odbywa i cieszę się, że się będzie odbywać cyklicznie.